Witam w listopadowo-grudniowym wydaniu InfoSzok. W listopadzie odbyły się próbne egzaminy zawodowe oraz próbne matury, co miało sprawdzić wiedzę naszych uczniów. W listopadzie w telewizji Polsat odbyła się emisja programu Nasz Nowy Dom, w której wystąpił uczeń naszej szkoły Rafał Orzechowski. Ekipa programu wyremontowała rodzinie Rafała dom, a nasza szkoła zafundowała mu kurs prawa jazdy. 14 listopada odbyły się międzyszkolne zawody powiatowe w piłce koszykowej chłopców. Drużyna naszej szkoły zdobyła zaszczytne drugie miejsce. 18 listopada w Grodzisku Mazowieckim odbył się międzypowiatowy finał mazowieckich Igrzysk Młodzieży Szkolnej w tenisie stołowym szkół ponadgimnazjalnych. 20 listopada w Grodzisku Mazowieckim odbyły się międzyszkolne zawody sportowe w piłkę koszykową dziewcząt. Drużyna naszej szkoły zajęła czwarte miejsce. W naszej szkole odbyło się uroczyste zakończenie roku chełmońskiego. 20 listopada w naszej szkole odbył się Dzień Rzucania Palenia. Uczniowie na godzinach wychowawczych przygotowywali plakaty, które następnie zawisły na korytarzach szkolnych. Akcja została przygotowana z Powiatową Stacją Sanepidu w Grodzisku Mazowieckim.
W listopadzie zakończyły się zajęcia profilaktyczne z programu Cienka Czerwona Linia. Wolontariusze z naszej szkoły pomagali w realizacji programu Polskiego Czerwonego Krzyża Chroń Dziecięce Uśmiechy.
O! Nowa dostawa pięknych polskich jabłuszek.
Dzięki współpracy z panią Bożeną Bajkowską z Polskiego Czerwonego Krzyża w Grodzisku Mazowieckim do naszej szkoły docierają kolejne porcje jabłek. W listopadzie Beata Walerowicz z Szok TV robiła zdjęcia klasowe. 21 listopada po raz kolejny w naszej szkole odbył się powiatowy konkurs poezji śpiewanej Śpiewać każdy może. 24 listopada stypendium Prezesa Rady Ministrów otrzymał Mateusz Marszałek z klasy 4 TI. W listopadzie zakończyły się zajęcia z projektu A po lekcjach tańczę. Warsztaty taneczne prowadziła pani Magdalena Wacowska. W grudniu w naszej szkole odbyły się zajęcia profilaktyczne o tematyce HIV i AIDS. W zajęciach uczestniczyli również uczniowie z innych szkół. W naszej szkole odbył się wewnętrzny powiatowy konkurs matematyczny o złoty kalkulator starosty. W grudniu odbył się drugi etap olimpiady logistycznej organizowanej przez WSL. Z niecierpliwością czekamy na wyniki. Samorząd uczniowski zorganizował Mikołajki. Zadaniem wszystkich uczniów było ubranie się w jak największą ilość koloru czerwonego.
Zakończyliśmy zbiórkę darów dla dzieci z domu dziecka. Akcję zorganizował samorząd oraz Szok TV. Wszystkim, którzy okazali serce, bardzo dziękujemy. Działamy nie tylko w szkole, ale również na rzecz społeczności lokalnej. Nasi wolontariusze po raz kolejny zaangażowani byli w akcję Fundacji Godne Życie. Uczniowie klasy drugiej AS wzięli udział w sobotnich wykładach na Wydziale Fizyki Uniwersytetu Warszawskiego. Niestety przejścia do Narni nie ma, ale jest nowoczesna klatka schodowa. Tylko dla nas.
Tradycją naszej szkoły jest wspólne ubieranie wielkiej choinki. Tylko u nas możesz znaleźć tak wielkie drzewo.
Dzisiejsze wydanie kończymy w świątecznym nastroju. Zapraszamy Was na koncert kolęd. Wesołych świąt oraz do zobaczenia w nowym roku. Dla Szok TV Przemysław Marusiak.
W żłobie leży, tuż powierzy, kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś tam narodzonemu.
Pastuszkowie od swych trzód biegną wielce zadziwieni za anielskim głosem wierni, że się spełnił cud.
Niebo, ziemia, wszyscy wszystkim życzenia. Trzeba taką, taki drzewo zmienię wiatru
Płatką śniegu.